Moja siostrzenica poruszyła ustami. Nie siedzimy z takimi jak ty. Kiedy wszyscy się śmiali, wzruszyłem ramionami, złapałem syna za rękę i wyszedłem. Tata napisał, płatność jutro, tak? Odpisałem, nie mój problem. Następnego dnia przyszła jedna wiadomość, która zamieniła ich śmiech w panikę. Kelnerka w restauracji zaprowadziła nas do rodzinnego stolika. Mój dziewięcioletni syn, Kuba, ściskał swój nowy puchar z konkursu naukowego. Pędziliśmy prosto ze szkoły, bo tata nalegał, że nie możemy opuścić niedzielnego brunchu. Gdy podchodziliśmy, moja szesnastoletnia siostrzenica Maja uniosła wzrok znad telefonu. Jej oczy spotkały moje, a ona powoli, wyraźnie poruszyła ustami. Nie siedzimy z takimi jak ty. Przy stole rozległ się śmiech. Moja siostra Joanna opluła się winem. Tata parsknął, kręcąc głową. Mama udawała, że czyta menu, ale jej ramiona drżały od tłumionego śmiechu. Nawet mąż Joanny, Paweł, uśmiechał się pod nosem. Uścisk Kuby na mojej dłoni się wzmocnił. Jego trofeum nagle wydało się ciężkie. Co to znaczy? Szepnął. To znaczy, że wychodzimy, odpowiedziałem spokojnie. Joanna wciąż się śmiała. Oj, daj spokój, Marek, powiedziała. Maja tylko żartuje. Nie bądź taki wrażliwy. Odwróciłem się bez słowa. Mała dłoń Kuby była w mojej. Za nami rozległ się głos Mai. Widzicie? Nawet żartu nie potrafi przyjąć. Kolejny wybuch śmiechu. Zjedliśmy burgery w barze kilka ulic dalej. Kuba był cichy, przesuwał frytki po talerzu. Dlaczego się z nas śmiali, tato? Bo niektórzy mylą okrucieństwo z humorem, powiedziałem. Ale nie musimy być wśród ludzi, którzy sprawiają, że czujemy się mali. Wieczorem tata napisał, płatność jutro, tak? Joanna musi skończyć remont kuchni przed świętem Dziękczynienia. Od trzech lat finansowałem całą rodzinę. Pokryłem nieudane inwestycje taty. Spłaciłem długi Joanny z kart kredytowych. Opłacałem prywatną szkołę Mai co semestr. Rachunki za leczenie mamy. Wszystkie. Remont kuchni, o którym wspomniał tata, kosztował czterdzieści trzy tysiące dolarów. Wysłałem już dwadzieścia osiem tysięcy. Wpatrywałem się w wiadomość, przypominając sobie twarz Kuby przy tamtym stole. Potem napisałem, nie mój problem. Kropki pojawiły się od razu, potem znikły, potem znowu. Nic nie przyszło. Następnego ranka wysłałem jedną wiadomość na rodzinny czat. Zrzut ekranu. Wszystkie przelewy z ostatnich trzech lat. Rachunki medyczne trzydzieści jeden tysięcy. Spłaty kart dwadzieścia dwa tysiące. Naprawy domu czterdzieści osiem tysięcy. Fundusze awaryjne dziewiętnaście tysięcy. Raty samochodowe czternaście tysięcy. Razem sto trzydzieści cztery tysiące dolarów. Pod spodem dopisałem ze skutkiem natychmiastowym. Bank Marka jest zamknięty na zawsze. Telefon eksplodował. siedemnaście połączeń w cztery minuty. Odrzuciłem wszystkie. Pierwszy napisał tata. To żart, prawda? W poniedziałek przychodzą wykonawcy. Potem Joanna. Nie możesz tak zrobić. Podpisaliśmy umowy. Mama spróbowała zagrać na emocjach. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Maja wysłała długi tekst, że zrujnowałem jej życie, bo pochwaliła się znajomym nową kuchnią. Odpisałem kolejnym zrzutem ekranu. Mój rachunek oszczędnościowy. Ten, na którym miały być pieniądze na studia Kuby. Saldo osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem dolarów. To, co zostało po trzech latach pomagania wam. Fundusz na studia Kuby jest pusty. Moje składki emerytalne wstrzymane. Jadłem zupki instant, żebyście mieli granitowe blaty. Wczoraj mój syn zapytał, dlaczego jego kuzynka powiedziała, że nie należymy. Dziś wy dowiadujecie się, co to znaczy, gdy bankomat przestaje działać. Joanna dzwoniła jedenaście razy. Odebrałem za dwunastym. Marek, proszę. Wykonawcy potrzebują ostatniej płatności. Stracimy zaliczkę. Trzeba było o tym pomyśleć, zanim śmiałaś się, gdy twoja córka upokarzała mojego syna. To był tylko żart. W takim razie to tylko biznes. Rozłączyłem się. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin skutki były spektakularne. Firma kredytowa taty zaczęła dzwonić o zaległy dług, który dotąd spłacałem. Wykonawca Joanny złożył skargę, gdy nie mogła zapłacić. Paweł ją zostawił, gdy dowiedział się o prawdziwej skali jej zadłużenia. Maja musiała przenieść się do szkoły publicznej w połowie semestru. Mama zostawiła wiadomość głosową. Zniszczyłeś tę rodzinę przez jeden komentarz. Zachowałem ją. Odtworzyłem ją prawnikowi, gdy omawialiśmy zmianę mojego testamentu. Wszystko idzie do Kuby. Ani centa dla kogokolwiek, kto wtedy się śmiał. W zeszłym tygodniu Kuba wygrał regionalny konkurs naukowy. Świętowaliśmy w tym samym barze. Burgery i koktajle. Jego prawdziwa babcia, mama mojej zmarłej żony, przyleciała, by zobaczyć, jak odbiera nagrodę. Przytuliła go mocno i powiedziała, że jest z niego dumna. To jest prawdziwa rodzina, powiedział Kuba. Miał rację. Później telefon zawibrował. Wiadomość od Mai. Przepraszam, byłam głupia. Możemy pogadać? Skasowałem ją bez odpowiedzi. Niektórych słów nie da się cofnąć.